29 października na polach wzdłuż polnej drogi z Pieszyc do Bielawy przygodnie wylądował szybowiec. Lądowanie było precyzyjne, pilot wyszedł cały i zdrowy. Szybowiec nie odniósł żadnych uszkodzeń.
Dzisiaj udało się wystartować rano z lotniska w Jesenikach podczas obozu szybowcowego organizowanego w tym miejscu. Przeleciałem około 100 km. Po 3 godzinach nie udało mi się znaleźć noszenia w okolicach Gór Sowich, no i musiałem wylądować w terenie przygodnym. Duże, bezpieczne lądowiska, tak duże jak lotnisko, z którego startowałem. Wczoraj lepszy dzień, udało mi się przelecieć 500 km w ciągu 6 godzin na wysokości 7 km. Czasami niżej, czasami 3, żeby się troszkę zagrzać. Także sport jest super, polecam każdemu. Wyrabia pewne umiejętności podejmowania decyzji, oceniania warunków meteorologicznych, które potem mogą się przydać nawet w zawodowym pilotowaniu samolotu. Widoki są rewelacyjne, widoki są wspaniałe. Polecam.